Z okazji zbliżającego się Dnia Matki warto przypomnieć o tym, na jakie wsparcie z ZUS mogą liczyć ubezpieczone mamy tuż po urodzeniu dziecka. Zaprzestanie pracy na wiele tygodni w związku z urodzeniem i opieką nad maluszkiem to dla wielu rodziców duże wyzwanie finansowe. Dlatego warto podlegać ubezpieczeniom społecznym, w tym ubezpieczeniu chorobowemu, bo dzięki temu rodzice mają możliwość spędzenia aż 61 tygodni z nowonarodzonym dzieckiem w domu, a za ten okres otrzymują co miesiąc zasiłek macierzyński. W przypadku rodzin bliźniaków czy trojaczków okres pobierania zasiłku macierzyńskiego wydłuża się. Ubezpieczonej mamie z tytułu urodzenia dziecka przysługuje urlop macierzyński i rodzicielski. Co ważne, z urlopu macierzyńskiego i rodzicielskiego mogą skorzystać także ojcowie. Dodatkowo mają oni do swojej dyspozycji jeszcze urlop ojcowski. Zasiłek macierzyński przysługuje osobom, które podlegają ubezpieczeniu chorobowemu. Jest ono obowiązkowe dla osób zatrudnionych na umowę o pracę, natomiast w przypadku zleceniobiorców czy osób prowadzących własne firmy ubezpieczenie to jest dobrowolne. W tych przypadkach osoby te same decydują, czy chcą podlegać takiemu ubezpieczeniu, czy też nie. Zasiłek macierzyński przysługuje niezależnie od tego, jak długo podlega się ubezpieczeniu chorobowemu. Na przykład, jeśli kobieta urodziła dziecko dzień po tym, jak zgłosiła się do ubezpieczenia chorobowego albo zgłosił ją pracodawca, to zasiłek macierzyński i tak przysługuje. A to, jak długo mama czy tato będą opiekować się dzieckiem i korzystać z zasiłku macierzyńskiego, zależy od liczby dzieci urodzonych przy jednym porodzie. W przypadku urodzenia jednego dziecka łączny okres pobierania zasiłku macierzyńskiego za urlop macierzyński i rodzicielski wynosi 61 tygodni. W przypadku bliźniaków to już 74 tygodnie. Najdłuższy urlop macierzyński i rodzicielski występuje w przypadku urodzenia pięcioraczków, bo wtedy rodzice mają aż 81 tygodni do swojej dyspozycji. Ze statystyk Zakładu Ubezpieczeń Społecznych wynika, że wciąż w zdecydowanej większości niemowlakiem opiekuje się mama. W marcu tego roku z urlopu macierzyńskiego korzystało 67 tysięcy kobiet w całym kraju, a tylko 800 mężczyzn. Trzeba wziąć pod uwagę to, że w przypadku urlopu macierzyńskiego pierwsze 14 tygodni z 20 dostępnych przy urodzeniu jednego dziecka jest zarezerwowane tylko dla mam. Dopiero po ich wykorzystaniu, gdy mama wróci do pracy, tato może skorzystać z urlopu macierzyńskiego. W ubiegłym roku wydłużono urlop rodzicielski o 9 tygodni i tak z 32 tygodni teraz rodzice mają do dyspozycji 41 tygodni w przypadku urodzenia lub przyjęcia na wychowanie jednego dziecka, Natomiast z 34 tygodni do 43 tygodni. Co to oznacza? To, że te 9 tygodni urlopu rodzicielskiego jest nietransferowalne na drugiego rodzica. Zatem jeśli ubezpieczona mama wykorzysta urlop rodzicielski w maksymalnym wymiarze, czyli 32 tygodnie w przypadku urodzenia jednego dziecka bądź 34 tygodnie w przypadku urodzenia co najmniej dwójki dzieci przy jednym porodzie, to pozostałe 9 tygodni może wykorzystać już tylko ojciec. Jeśli z tego nie skorzysta, urlop przepadnie. Wprowadzenie części urlopu rodzicielskiego dedykowanej drugiemu rodzicowi zaowocowało dynamicznym wzrostem liczby ojców, którzy korzystają z urlopu rodzicielskiego. I tak w 2023 roku 19 tysięcy ojców zdecydowało się na ten krok. Jest to wzrost o 7% uprawnionych. Natomiast w marcu tego roku z urlopu rodzicielskiego w całym kraju skorzystało 6300 mężczyzn.